Boże, się anglezuje, tu się stresuje. I'm live. I'm dead. Pan Miś to jest profesjonalny zajeżdżacz koni. Co prawda jest lekko pijany, ale spokojnie, to jest profesjonalista, musimy mu zaufać. Także widzimy się w stajni, a Misiu się przygotuje w tym czasie do swojej roboty. To ja Was zapraszam do subskrybowania kanału, będę Wam bardzo wdzięczna za każde wsparcie, bo ostatnio zasięgi spadły tak strasznie, zwłaszcza te komentarze, bo dzięki komentarzom, słuchajcie, ten filmik jest potem udostępniany dalej. Kłus! Kłus! Krz, krz. Odejdź. Kłus! Pem. <clears throat> Kłus! Kłus, kłus. Idź, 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 idź. Krz, krz, krz. Hop, hop. Nie. Prrr. Oho. Pry, pry. Prr, kusem, kusem. Prr. <clears throat> Hop. A. Hop. Hop, hop. Nie tak. Boże święty. Nie. <clears throat> Okej. Nie. To by się przydało, jakby stał trochę. Jak miał tego drucika, to stał. Idź. Kłus. Mi się tak jakby wypił. Dużo za dużo.
No te rączki chyba za bardzo spięłaś, bo trzeba było na końcu. Tak to on... Znaczy, bo on kiedyś zajeżdżał żadnego konia i miał wszyte z tyłu taki plastik i on wtedy troszkę bardziej stał. Też nie jakoś super bardziej niż teraz. Koń, który przyjmował inny misia, no to prawie umarł na zawał, jak go zobaczył. Arizona jest niezniszczalna i ma to kompletnie gdzieś. Ej, <laughs> oddaj bata! Nie, Arizonka. Nie, nie. Oddaj. To jest... To miało być przeciwko tobie. A ty go zjadłaś. Pan miś powstał. I nie. I anglezuje. Czy to się stresuje? Trochę w szoku. <laughs> Chodź. I'm alive. I'm dead. I'm alive. I'm dead. Co myślisz, jaki debil, nie? Ty to oszczędzasz siłę, aż wsiądę, żeby zabić matkę. Bo to matka jest problemem, a nie jakiś tam pluszak, prawda? Dead. Alive. Dead. Alive. Dead. <laughs> Wąchasz misia? No chodź. Ruch prawostronny, elegancko. Dobra, idziemy tak. Idziemy, idziemy. Raz, raz. Arizona. Chodź. Ej! <clears throat> Co miś przeszedł kolejne operacje plastyczne, aby stać się lepszym jeźdźcem. <clears throat> Lekko go połamało. Ale to nic. Walczy. Ej, ucho nadstawia na niego. <laughs> Jedno.
Łusem. No albo nie. <clears throat> Hop. Hop, hop, galop. Hop. Super koń. Hop. Krz, krz. Halo. Dobry koń.
Fast as fuck, boy. Come get some.
Oho, nie, nie. Tam.
Ale prawie to jest, wiesz, różnica. Może nie wkładaj tych szczeniąt.
Wkładam.
No ale wiesz, żeby nie odpaliła.
Widzisz, żeby ona chciała w ogóle? Nie, zamęczona? No tylko. Trzeba było. Co no jakby już nie wiem.
No dobra, dobra, nie chwal.
Jakby tak pedałowała.